Dzień dobry wszystkim. Wyczekiwany sezon Formuły 1 właśnie ruszył, więc pomyśleliśmy, że pora na jakieś podsumowanie. No ale kto wygrał, kto zawiódł, kto najbardziej się rozwinął czy zaskoczył, wiecie choćby z serialu Netflixa Jazda o życie. Ale czy wiecie, który kierowca wygenerował największe straty dla swojego zespołu? Jedna skrzynia biegów do bolidów F1 kosztuje $500 000, a przednie skrzydło, które jest najbardziej narażone na uszkodzenia, wyceniane jest na aż 170 tysięcy dolarów. Czyli po prostu porozmawiamy o kierowcach, którzy oczywiście z przymrużeniem oka są mistrzami w niszczeniu bolidów. Jesteście ciekawi? Lećmy! Miejsce 10. Romain Grosjean. Dosyć pechowy kierowca, który wielokrotnie nadużywał zaufania szefa swojego zespołu, czyli Günthera Steinera. Jako kierowca Haasa popełnił bardzo wiele błędów spowodowanych przede wszystkim swoją lekkomyślnością. Obecnie dalej znajduje się w stawce. Ten sezon będzie dla niego czymś w stylu być albo nie być. Ciężko powiedzieć, gdzie znajdzie się na początku kolejnego roku. Wszystko jest w jego rękach, ale moim zdaniem, jeśli się nie poprawi, to Formuła 1 o nim zapomni. Łączny koszt szkód Grosjeana w sezonie 2019 wyceniony został na 1 729 000 dolarów. Miejsce dziewiąte. Sergio Perez. Meksykanin najwięcej problemów miał z podłogą oraz przednim skrzydłem swojego bolidu. Jeśli chodzi o pierwszą część sezonu, miał on ją naprawdę słabą. Rzadko punktował, przywoził bolid praktycznie na końcu stawki, a Grand Prix Niemiec czy Grand Prix Singapuru nie ukończył. W drugiej połowie roku w 8 z 9 weekendów regularnie był w pierwszej dziesiątce. Jest pewniejszą częścią zespołu Racing Point. Inaczej było, gdy za partnera miał Estebana Ocona, czyli obecnego kierowcę Renault. Łączne uszkodzenia kierowcy kosztowały jego zespół 1 768 000 dolarów. Miejsce ósme. Robert Kubica. Nasz rodak musiał cały sezon uważać na samochód, nie licząc tego, że bolid Williamsa po prostu nie nadawał się do użytku na torze. Robert raz nawet został wycofany z wyścigu ze względu właśnie na oszczędzanie komponentów. Wartość szkód wyniosła 1 780 000 dolarów.
That is a very big bang into the walls indeed. It's a Williams into the barrier.
Miejsce siódme. Lewis Hamilton. Mistrz świata miał naprawdę stabilny sezon. Wygrał 11 wyścigów, oprócz tego 6 razy był na podium, co tak naprawdę przełożyło się na to, że nie miał konkurenta, jeśli chodzi o walkę o Mistrzostwo Świata. Przynajmniej takie jest moje zdanie i tak przewidywałem. Niemniej jednak naraził swój zespół na naprawdę wysokie koszta. Suma uszkodzeń wyniosła 2 104 000 dolarów, co plasuje go na siódmym miejscu rankingu i sprawia, że jako pierwszy w tym zestawieniu przekroczył barierę wyceny tych szkód wynoszącą 2 miliony.
Miejsce szóste George Russell. Kolega zespołowy Roberta Kubicy z poprzedniego sezonu tak naprawdę musiał się zmagać z tymi samymi problemami co Robert. Gość jest naprawdę utalentowany, ale Williams nie pozwala mu rozwinąć swoich skrzydeł, bo mógł się ścigać co najwyżej z Robertem. Szkody wyniosły 2 137 000 dolarów. Najbardziej pamiętna jest awaria wynikająca nie z błędu George'a, a wadliwego montażu studzienki na torze w Baku, gdy uszkodził monokok swojego bolidu. Według relacji samego kierowcy, gdyby studzienka uderzyła 10 do 15 mm wyżej, uderzyłaby w miejsce, gdzie siedział. Mogłaby uszkodzić choćby kręgosłup Russella. Szkody wówczas były spore, ale na szczęście Williams dostał odszkodowanie od zarządcy toru za ten incydent. Miejsce piąte Valtterri Bottas. Mieliśmy Williamsa, Mercedesa, Williamsa i znowu mamy Mercedesa. Finn zaliczył solidny sezon, ale w dalszym ciągu jest w cieniu Lewisa Hamiltona. Łączna wartość szkód oscyluje w granicach 2 573 000 dolarów. Najbardziej pamiętną kraksą Valtteriego chyba jest ta podczas kwalifikacji do Grand Prix Niemiec. Spójrzcie, że tak naprawdę nic się nie stało, ale no, dwa koła i przednie skrzydło to wartość prawie 200 tysięcy dolarów. To był ogólnie ciężki domowy wyścig Mercedesa. Miała być feta, wyszła stypa. Miejsce czwarte Antonio Giovinazzi. Antonio Giovinazzi. No właśnie. Niczym szczególnym nie zapisał się na kartach historii zeszłego sezonu. A w tym sezonie czeka go batalia, żeby w ogóle mieć miejsce za kierownicą w następnym sezonie. Jako junior był niezły, niemniej jednak nic nie wskazuje na to, by ponownie jego talent miał jakkolwiek eksplodować. W rankingu wylądował na miejscu czwartym ze szkodami o wartości 2 712 000 dolarów. Najczęściej niszczone było przednie skrzydło i podłoga bolidu. Co ciekawe, w ilości zniszczonych podłóg jest wiceliderem. Miejsce trzecie Kevin Magnusen. Duńczyk punktował tylko 3 razy w trakcie sezonu. I to był ogólnie bardzo ciężki rok dla Haasa. Dziwi mnie, że szef zespołu Gunther Steiner nie wymienił całego składu, ale no co, zaryzykował, zobaczymy, jak to będzie. Wartość szkód Kevina oszacowana została na 2 765 000 dolarów. Co zapamiętaliśmy z jego dokonań? Wypadek podczas Grand Prix Kanady, gdy rozbił praktycznie cały bolid. Maszyna rozpadła się w drobne kawałki, a Duńczyk dołączył do grona kierowców, którzy rozbili się o ścianę mistrzów przy wejściu na prostą toru. Tyle, że Magnusen mistrzem raczej nie zostanie.
Drugie miejsce na naszym podium Lance Stroll. Kanadyjczyk punktował tylko w 6 wyścigach. Reszta wyścigów jest raczej albo słaba, albo do zapomnienia. Tak jak weekend w Barcelonie, który należy raczej do tej drugiej kategorii. Podczas pierwszego treningu do Grand Prix Hiszpanii trochę na własne życzenie rozbił przód bolidu, gdyż po korekcji błędu spanikował, blokując koła. 2 dni później podczas samego wyścigu na 46. okrążeniu tak jakby po prostu zignorował kierowcę McLarena, który był tuż za nim. Panowie zahaczyli o siebie, Stroll wypadł z toru, uderzając tym razem tyłem bolidu w bariery. Wartość szkód to 2 943 000 dolarów. Miejsce pierwsze. Tam tadaram! Alexander Albon. Tajski kierowca rywalizował za sterami bolidów dwóch zespołów, Red Bulla i Scuderii Toro Rosso, więc jego punkty są sumowane. Albon awansował do zespołu Red Bulla, zastępując nim Pierre'a Gasly'ego. Mam wrażenie, że szukam trochę dla niego usprawiedliwienia ze względu na to, że jest naprawdę obiecującym kierowcą. Mam nadzieję, że u boku Maxa Verstappena naprawdę się rozwije i pokaże, na co go stać. Podoba mi się, że zawsze szuka limitów, jedzie grubo albo wcale. Niemniej jest liderem i zwycięzcą rankingu z łącznym kosztem zniszczonych części na poziomie 4 869 tysięcy dolarów. Chyba najpoważniejszą kraksą była ta podczas trzeciego treningu do Grand Prix Chin, gdy wypadł z toru podczas wychodzenia na prostą startową. Próbował ratować bolid, ale nie było już ratunku. Bardzo mocno uderzył w bandy przy ogrodzeniu. Moi drodzy, to wszystko na dzisiaj. Pamiętam, jaki ja byłem zaskoczony, kiedy dowiedziałem się, ile ta zabawa w Formułę 1 kosztuje. Jesteście równie zaskoczeni, czy już zdawaliście sobie sprawę z sytuacji? Dajcie znać w komentarzach. Za nami dwie rundy sezonu, przed nami Węgry, więc będzie się działo. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, klikaniu łapek w górę, dzwoneczka, zaglądajcie na Instagram, na nasz fanpage, czy dołączcie do grupy na garażu Wheel with It. Tymczasem ja się z wami żegnam, do zobaczenia, piona!
Piątkę, Łukasz.
Jest okej? Koniec? O.
Robert Kubica. Robert Kubica. Robert Kubica.
Szkoda, że nie jeździ w sumie, ale może coś chociaż zachoruje. Nie, żeby sobie wypadek robił, ale może jakaś taka sraczka albo coś. Giovinazzi, bo nie lubię go.